Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Zakończyły się Światowe Dni Młodzieży Kraków 2016. O organizacji tego wydarzenia oraz zabezpieczeniu wizyty papieża Franciszka w naszym kraju rozmawialiśmy z przewodniczącym Zespołu Parlamentarnego do spraw organizacji ŚDM, posłem Jarosławem Szlachetką. Proszę powiedzieć, czy ta impreza była naszemu krajowi w ogóle potrzebna? Jeśli tak, to dlaczego?
Myślę, że przede wszystkim są takie dwa aspekty. Ten aspekt duchowy. Myślę, że to wydarzenie sobie pokazało, jaki naprawdę jest Kościół w Polsce i jacy są tutaj katolicy. No i drugi taki powód to przede wszystkim powód promocyjny, pokazujący prawdziwą naszą ojczyznę, naszą gościnę, przede wszystkim gościnę Polaków, no i też dobrą organizację, która myślę, no, dała się zauważyć podczas Światowych Dni Młodzieży, nie tylko w trakcie tygodnia wydarzeń centralnych, ale w trakcie już wydarzeń w poszczególnych archidiecezjach na terenie całego kraju.
Co było najważniejsze, jeśli chodzi o organizację tej imprezy i o zabezpieczenie, bo przecież przyjechało do naszego kraju około 2,5 miliona pielgrzymów z całego świata.
Dla rządu, dla państwa, dla instytucji państwowych najważniejszym było zapewnienie pielgrzymom bezpieczeństwa. Pielgrzymom, ale także wszystkim Polakom mieszkającym tu w Małopolsce i na terenie całego kraju. Na potrzebę między innymi organizacji Światowych Dni Młodzieży została przygotowana specustawa właśnie pomocna do zorganizowania Światowych Dni Młodzieży. Była również przygotowana zapisy ustawy antyterrorystycznej, również zapisy ustawy o policji. Te trzy akty prawne myślę, że przyczyniły się do tego, że pielgrzymi, jak i nasi mieszkańcy mogli czuć się bezpieczni podczas trwania Światowych Dni Młodzieży, ale także wcześniej podczas organizacji szczytu NATO w Warszawie.
Czy służby, które odpowiadały za bezpieczeństwo, a także za logistykę, za transport pielgrzymów z poszczególnych dekanatów do Krakowa i z powrotem, czy później w sobotę i w niedzielę do Brzegów, spisały się tak, jak zamierzaliście, tak jak to było zakładane?
Jeżeli chodzi o sam transport, o organizację, logistykę tego, to te rozwiązania, które poczynił komitet organizacyjny, one się sprawdziły, zdały egzamin. Podobnie przewozy, tu chodzi mi o funkcjonowanie kolei, która dowoziła pielgrzymów z dalszych części naszego województwa małopolskiego. Wiem, że też ta współpraca wyglądała bardzo dobrze, czasami nawet pociągi były podstawiane wręcz na telefon. Podobnie autokary, które odbierały, przywoziły pielgrzymów z naszego miasta, z Myślenic, na wyznaczony parking na ulicy Witosa, to zadziałało. No, poza tym, panie redaktorze, Sama liczba funkcjonariuszy biorących udział w zabezpieczeniu tego przedsięwzięcia to jest 38 tysięcy funkcjonariuszy, prawie 17 tysięcy policjantów, 12 tysięcy funkcjonariuszy Straży Granicznej, prawie 9 tysięcy strażaków, blisko 1000 funkcjonariuszy Biura Ochrony Rządu. I oczywiście wspomaganych przez wojsko, przez ochotnicze straże pożarne, przez harcerzy, przez goprowców, przez woprowców. No to musiało wpłynąć i pomóc na organizację całej imprezy, żeby to bezpieczeństwo, które było dla nas od początku priorytetem, było jak na najwyższym poziomie.
Czy tak na gorąco może pan ocenić, czy było coś takiego, co powinno zafunkcjonować lepiej, coś, co można by było poprawić na przyszłość?
Znaczy na podsumowania takie dokładniejsze na pewno przyjdzie jeszcze czas. Z tych rozmów, które odbyłem z przedstawicielami Komitetu Organizacyjnego, ta współpraca między służbami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo, przede wszystkim za policję. Myślę, że w mediach społecznościowych też mamy dużo świadectw, gdzie w końcu nasza policja, funkcjonariusze pokazali taką dobrą twarz, życzliwość dla pielgrzymów, za co dostawali niejednokrotnie gromkie brawa, podziękowania. Myślę, że to było bardzo budujące ta ich postawa, przede wszystkim jeżeli chodzi o funkcjonariuszy policji.
A jak wyglądały Światowe Dni Młodzieży w dekanacie Myślenice, którego pan był koordynatorem? Ilu pielgrzymów nas odwiedziło i jak funkcjonowały poszczególne komitety w poszczególnych parafiach?
Sam dekanat myślenicki odwiedziło prawie 5 tysięcy pielgrzymów. Jeżeli patrzymy jeszcze szerzej na cały powiat myślenicki, to przyjechało do nas to prawie 15 tysięcy pielgrzymów z całego świata. W dekanacie myślenickim wszystkie komitety organizacyjne pracowały, no, można powiedzieć, przez ostatni tydzień 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę. Parafialny komitet organizacyjny z parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny, tu niskie ukłony co do pani przewodniczącej, pani Małgorzaty Aleksandrowicz, bo pokierowała tutaj komitetem, wszystkimi sekcjami i też osobami, które włączyły się w tą pracę w czasie tych ostatnich 2 lat, że stworzył się tutaj naprawdę bardzo dobry zespół. Te osoby zachęciły wolontariuszy, tych wolontariuszy mieliśmy tu około 200 osób, wolontariuszy, gospodarzy, a także osób, które nie chciały w taki sposób formalny włączać się, ale mimo to pomagały i wspierały tutaj pracę parafialnego komitetu organizacyjnego, a przez to także pracę całego dekanatu w przygotowaniu festiwalu młodych, a także katechez, no i tych rzeczy związanych na przykład właśnie z transportem pielgrzymów z Myślenic do Krakowa i z powrotem.
Czy sukces Światowych Dni Młodzieży Przyciągnie tu więcej turystów do Polski i do Małopolski?
Liczymy na pewno, że ci pielgrzymi, część z nich, żeby do nas tutaj wróciła do Małopolski, żeby oni też stali się w swoich małych ojczyznach takimi ambasadorami właśnie polskości, tego, czego doświadczyli, tej gościnności, ale też żeby przekazywali też tą historię, którą tutaj być może po raz pierwszy poznali, będąc przy okazji Światowych Dni Młodzieży. Mam takie sygnały z parafii w Trzemeśni, gdzie byli pielgrzymi z Niemiec, którzy po raz pierwszy tutaj u nas, przyjeżdżając na Światowe Dni Młodzieży, w ogóle dowiedzieli się o tragicznej historii związanej z Auschwitz-Birkenau, z obozem w Oświęcimiu. Dla nich to doświadczenie, ta informacja, ta wiedza, którą otrzymali przy okazji wizyty papieża Franciszka właśnie tam w tym miejscu, była tragiczna, ale też dziękowali, że mogli poznać tą swoją i naszą tragiczną historię.